Siemanko, witam Was w odcinku z prezentacji serwerów i dzisiaj pokażę Wam e, taki serwer, który jest e, non-premium e, i są na nim e, różne rzeczy, e, takie jak Splegg, Paintball, P V P i tak dalej. Serwer jest na wersji jeden kropka sześć kropka dwa i nazywa się HorixCraft. Jesteśmy na spawnie. E, Na serwerze jest e, dużo ludzi, e, jak widać, i tutaj się idzie na P V P, jest strefa żelazna i strefa e, diaksowa. E, No i mamy też e, różne warpy, na przykład e, tutaj jest Splegg, rangi, parkour jest, e, różne strefy, jeden versus jeden e, i tak dalej. Tutaj jest e, regulamin. Taki e, to jest serwer i I P podam w opisie. Nazywa się HorixCraft, tak jak tutaj e, piszę. No. No i to tyle. Jeśli się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę. I możecie sobie wbić e, spokojnie e, na ten serwer. On jest non-premium, tak jak mówiłem. No, siemanko.